Tylko ty mnie mogłeś uratować.
Dzięki tobie znów się do siebie zbliżyli. Brawo!
Nienawidzę tej dwójki! Nienawidzę!
Słuchajcie, to było fantastyczne! <laughs> Gratulacje!
Dzięki.
Zrobiłem to dla ciebie.
Dzięki, Leon.
Violetta, muszę ci coś powiedzieć.
Nic, co teraz powiesz, nie usprawiedliwi tego, co zrobiłeś. Nie odzywa się do mnie już nigdy więcej.
No już, na scenę! Ustawiajcie się, no już, no już! Dalej!
Ty też idź, wszyscy są.